Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z bestpalm.pl. Dzisiaj jesteśmy w Krępicach koło Wrocławia u pana Marcina. Zaraz zobaczycie, jak tutaj jest super. Pan Marcin jest tutaj, o, bo my wszyscy zapalmiamy razem Polskę. I zaraz pokażemy, jakie tutaj kolosy trzy rosną, jakie są wspaniałe, jak ślicznie wyglądają. One są wkopane dopiero w tym roku, nie wiem, w maju?
W maju.
W maju. W maju są wkopane. Zobaczycie, jak wyglądają dobrze utrzymane palmy od maja, bo naprawdę są w świetnym stanie i można podziwiać. Widać, że już nowe liście zaczęły wypuszczać. Także idziemy pokazać, jak to wygląda. No to lecimy po kolei. Mamy tak. Trzy palmy trachycarpus fortunei. Tak jak powiedziałem, kupione były w maju i w maju od razu posadzone. Pień ma no grubo ponad chyba 2 metry, no bo ja mam 1,80 m, z 2,10 będą miały, nie?
2,10, 2,15 chyba.
No, tak mniej więcej. Bardzo ładne. Zobaczcie, jakie super liście. W jakim ekstra stanie. I widać tutaj, muszę stanąć, bo słońce od drugiej strony. Widać, że nowe są powypuszczane, bo te, które są starsze, to już są pozginane, a nowsze od razu widać, że są stojące. U mnie jest dokładnie to samo. Te, co wychodzą nowe, od razu można by je policzyć nawet z dachu, bo są bardziej sztywne. Jeszcze wiatr ich, że tak powiem, nie pozamiatał. A tutaj mamy drugą. Aha, i w ogóle okazało się przy okazji, że ta jest samica. O, proszę bardzo. Zaczęły być nasionka. To pewnie się wszystko lepiej rozwinie na przyszły rok, bo to jest dopiero start. A tutaj dwa, prawdopodobnie dwa samce. Także będzie fajnie, będą własne kolejne nasiona w Polsce. Tutaj też liście, dużo liści nowych. W ogóle palmy są bardzo gęste. Fajne wybraliśmy. Także jak chcecie, to przyjeżdżajcie do bestpalm.pl, będziemy razem wybierać, bo to zawsze lepiej jest przyjechać i wybrać, niż się zdać na, no żeby ktoś wybrał, tak? Przyjeżdżać, wybierać. Pan Marcin był osobiście, wybierał, oglądał, wystawialiśmy, chowaliśmy. No i wybraliśmy naprawdę super, bo widać to, no przepiękne palmy. Co jedna to ładniejsza, ta bym powiedział jeszcze gęściejsza, ale tu wszystkie są gęste. Wspaniałe. Teren jest bardzo wietrzny, bo tutaj, o, tak jak widać, dookoła jest pole. Tak jak gdzieś na stepie w Arizonie, nic nie ma, bo to są nowe domy, dopiero się wszystko buduje, może kiedyś będzie gęściej, ale póki co jest bardzo wietrznie, tak jak u mnie.
Pan Marcin, jestem z nim w kontakcie. <clears throat> Jako pierwsze palmy w życiu jest przerażony póki co, żeby to dobrze przezimowało, ale dobrze, że o każdą rzecz się pyta. Bo na przykład wystraszył się tego. Myślał pan, że to są liście, tak? Uschnięte.
No tak początkowo myślałem.
No właśnie, pan Marcin myślał, no nie każdy wie, to jest rzecz normalna, że zaczęło tutaj coś usychać, że to są na przykład liście, które usychają, że palma może czuje się źle. To tak jak tłumaczyłem panu Marcinowi, tłumaczę od razu wszystkim, którzy się z czymś takim nie spotkali, bo na przykład mają jeszcze palmy małe, które nie kwitną. To są zaschnięte kwiatostany. Palma kwitnie, zależy jak jest ciepło. Czasami już zaczyna koniec kwietnia, maj, czerwiec i to wszystko zamiera. No i tak wygląda, takie suchary, tak? To są szczególnie albo u samców, bo one zapłodnią i umierają, albo u samic, które nie mają samców, no to też jak się nie zapłodni, to umiera. No i tak to wygląda. A jak się zapłodni, no to wiadomo, tworzą się nasiona. Tak samo nie słuchajcie jakichś domorosłych ludzi, którzy przychodzą. U pana Marcina był jakiś kolega, tak? Który powiedział mu, że no te palmy wyglądają źle, bo co powiedział? Bo gdzieś mu bo coś żółknie, tak?
Tak, bo końcówki liści są żółte i że prawdopodobnie to wszystko uschnie.
No. <laughs> Że końcówki... Zobaczcie, jak wyglądają te palmy. No po prostu te palmy są bajeczne. Zresztą no każdy, kto się zna, to sam może ocenić. Proszę, dawajcie gdzieś komentarze pod filmem, żeby inni też widzieli, tak? Jak wyglądają piękne palmy. A czasem przyjeżdżają ludzie, którzy naprawdę, nie wiem, nie mają pojęcia, czy nie wiem skąd biorą jakieś informacje i straszą, jeżdżą, straszą, nie wiadomo po co. A on ma palmy, tak?
No niby ma tam dwie gdzieś kupił i że miał taką samą sytuację i że mu zwiędły po zimie.
Aha, no to zwiędły mu po zimie, czyli źle zabezpieczył i zrzucił na to, że coś tam się niby złego działo przed zimą, tak?
Prawdopodobnie.
No i tak właśnie to się skończyło. A tutaj zrobimy tak, żeby to wszystko na wiosnę wyglądało tak jak w tej chwili, bo to o to chodzi. Szczególnie, że tutaj pan Marcin ma plany na dalsze, że tak powiem, na dalsze nasadzenia, bo tutaj pomiędzy jedną i pomiędzy drugą, tak, prawdopodobnie mają być juki rostraty. I to jest naprawdę super miejsce na jukę rostratę, bo ona się Będzie tu bardzo fajnie wyglądać, bo ten pióropusz zrobi się duży, a przestrzeń między palmami jest, powiedziałbym, idealna, żeby juka rostrata mogła tutaj sobie rosnąć. Bardzo fajne miejsce. Ja jeszcze się odsunę tak, żeby wszystkie trzy było widać naraz. Bo naprawdę warto. A może pan stanie pod palmą, panie Marcinie, zobaczymy. Od razu już będzie widać, jaka ona jest duża, bo tak samemu się... Bo pan jest...
No ja mam prawie 2 metry, także...
No, jeszcze pan stoi na podwyższeniu. O, pan Marcin ma 2 metry. No to zobaczcie, to ona nie ma 2,2, to ona ma z 2,30, 2,40. Przynajmniej ta.
No nie mierzyłem dokładnie, ale być może tyle mają faktycznie, nie?
Tak, bo jest dużo wyższa <laughs> niż pan Marcin. Także naprawdę wybraliśmy idealne rośliny, wyglądają super i zrobimy wszystko, żeby tak samo wyglądały, żeby tak samo wyglądały na wiosnę, żeby później się mogły pięknie rozwijać. Ja tu prawdopodobnie przyjadę jeszcze przed zabezpieczeniem, żeby panu Marcinowi pokazać, bo mieszkam tutaj nie bardzo daleko, 70 km, żeby pokazać, jak to zabezpieczyć, żeby było dobrze. Może wtedy też jakiś film nagramy, jak będziemy to robić. A tutaj jeszcze chodzi super pies, dog argentyński.
Tak jest.
Przepiękny. Taki jest niebezpieczny, że prawo mnie nie zagryzł, jak tu wchodziłem.
Opal. Tak. Opal. Tylko tak wygląda.
<laughs> Opal się nazywa. Te psy służą w policji argentyńskiej, podobno, tak słyszałem.
Opal.
Przepiękne są. Halo, cześć pies.
Siad.
Niebezpieczny jest bardzo, może wszystkich zagryźć.
Siadaj.
Ale to póki co jeszcze nie teraz. Także wspaniale wygląda. Zobaczymy, jak będzie na wiosnę. Mieszkam niedaleko, więc na pewno podjadę, żeby doglądać, że tak powiem, swoich dzieci. Wygląda to super i naprawdę jestem zadowolony, bo widać, że pan Marcin dobrze o nie dbał, bo wyglądają bardzo, bardzo dobrze. Także dziękujemy bardzo. I będzie relacja może później jeszcze z okrywania, a może później z odkrywania, bo nie jest bardzo daleko, więc pewnie będzie można podjechać. Także życzę wspaniałego dnia, wszystkiego dobrego i pozdrawiam. Marek Malec, bestpalm.pl i pan Marcin.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć, hej.